Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam figurki oraz gadżety, które znajdują się w mojej kolekcji z uniwersum Halo. Na wstępie jednak chciałbym się Wam pochwalić wszystkimi znajdźkami, które udało mi się odnaleźć w grze Halo Infinite. Ogólnie nie było łatwo znaleźć wszystkiego i zajęło mi to wraz z przejściem gry na poziomie normalnym aż 2 dni, 2 godziny i 44 minuty. Także jak widzicie, mnóstwo czasu i poświęcenia. Chciałbym jeszcze dodać, że według mnie Halo Infinite to najlepsza część ze wszystkich gier Halo i gorąco zachęcam do przejścia kampanii, bo jest po prostu świetna. Tak oto prezentuje się cała mapa w grze. Mamy tutaj otwarty świat, więc jak widzicie, jest on ogromny. Naprawdę jest co robić w tej grze. O nudzie nie ma mowy. Przejąłem wszystkie wysunięte bazy operacyjne, a także posterunki wygnańców oraz odpowiedziałem na wszystkie prośby o pomoc UNSC. Ponadto zdobyłem wszystkie rdzenie Spartan, co dało mi możliwość odblokowania wszystkich ulepszeń Master Chiefa, czyli jak widzicie wyrzutni linowej, rdzenia osłony, czujnika zagrożenia, przenośnej ściany oraz plecaka rakietowego. Przechodząc dalej, odblokowałem wszystkie zadania nagradzane punktami waleczności, co dało mi nową broń oraz nowe pojazdy. Pokonałem wszystkie ważne cele wygnańców, czyli opcjonalnych bossów w grze, a było ich 15 i po zabiciu każdego otrzymuje się unikalną broń. Na końcu to, co zdecydowanie zajęło najwięcej czasu, czyli te opcjonalne znajdzki. Mamy tutaj wszystkie nagrania audio UNSC, łącznie mamy ich aż 37. Potem nagrania audio wygnańców, ich tutaj mamy 28. Nagrania audio Spartan 38, 7 archiwów prekursorów i 12 czaszek. Naprawdę trzeba się napocić, naszukać, żeby to wszystko znaleźć. Ale jak się już znajdzie, to satysfakcja jest gwarantowana.